Mamy takiego dobrego przyjaciela z Peru, z którym często widujemy się na różnych ekologicznych targach europejskich i dawno, dawno temu Noe, ten nasz przyjaciel, podarował nam kilka młodziutkich peruwiańskich sadzonek arabiki. Na jednym z takich targów staliśmy razem i tak się zdarzyło, że do naszej paczki kawy, która pochodziła ze spółdzielni Kunawir, gdzie Noe właśnie pracuje, podszedł nie kto inny jak nasz własny polski wiceminister rolnictwa. I tak ogląda i mówi: o, widzę, że kawa ma certyfikat Fairtrade. Bardzo fajnie, bardzo szlachetnie. I zaraz dodał, że no, wy tutaj wciśnięci między nasze polskie stoiska z musztardą czy serem białym, a przecież kawa to nie rośnie w Polsce i znowu taka Polska nie jest, prawda? A właśnie, że jest. Ale nie tylko pan wiceminister się nad tym zastanawia, bo ludzie często nas o to pytają. Ja wtedy zawsze odpowiadam, że kawa włoska to co? Rośnie we Włoszech? Nie, kawa włoska to kawa wypalana we Włoszech albo po włosku. A my kawę palimy w Polsce, więc mamy polską kawę. A co do tego, że nie rośnie w Polsce, to tak, nie uprawia się kawy dla przemysłu spożywczego tutaj, ale na przykład my uprawiamy kawę hobbystycznie. Mamy te nasze drzewka od Noego i te nam się pięknie trzymają. Mieliśmy też przygody z sadzonkami kupionymi w Polsce, ale nam nie przeżyły. Podejrzewam, że kochaliśmy je mniej i przez to mniej dbaliśmy o ich dobrobyt. A taka kawa to dużo potrzebuje. Kawowce naturalnie rosną w ziemi o podwyższonej kwasowości, lubią wilgotne powietrze. No i trzeba je podlewać mniej więcej raz w tygodniu. Temperatura nie może być też zbyt niska i lepiej trzymać rośliny z dala od chłodnych przeciągów. Ogólnie rzecz biorąc, najciężej uprawia się kawę w zimie. Albo masz za zimno, albo zbyt suche powietrze. Jak się już ma takie 3-4-letnie drzewko, to o ile sobie ładnie radzi, można się zabrać za wywoływanie owoców. Trzeba roślinę zestresować, nieco przesuszając. Wstrzymujemy podlewanie na jakieś 2, może 3 tygodnie i wtedy jak się znowu zacznie podlewać, na krzaku pojawią się śliczne kawowe kwiatki. U nas te białe kwiatki pojawiają się w zasadzie raz w roku, jak w Brazylii, gdzie można odczuć zdecydowaną porę suchą. W innych miejscach na świecie, w zależności od klimatu, kawa potrafi owocować kilkukrotnie. My te kwiatki zapylamy przy użyciu prostego pędzelka, a po 6 tygodniach od zapylenia pojawiają się pierwsze zielone owocki. Następnie po kolejnych mniej więcej 6 miesiącach wisienki kawy zaczynają dojrzewać, a my robimy sobie prawdziwe polskie zbiory polskiej kawy.
No te nasze wisienki to się nie umywają do swoich peruwiańskich kuzynów, bo też nasze polskie słońce nie jest takie samo. Powinny być raczej słodkie, a są raczej kwaśne, ale dalej miłe. Ziarenka skrzętnie wydłubujemy, zbieramy i wysiewamy z nich kolejne drzewka. No, na przykład to. Bo żeby tak wypalić kawę, to trzeba by mieć więcej niż kilkanaście owocków w jednym momencie. Do tej pory wszystkie ziarenka nam wzeszły i chociaż część młodych pada podczas zimowych miesięcy, część ma się całkiem nieźle. Noe był u nas w Obornikach Śląskich już kilkukrotnie i pamiętam, że raz jak oglądał jedną z naszych lepszych roślin, powiedział, że o Boże, co to za rachityczne stworzenie. Tylko po hiszpańsku. Peru to kraina, w której jeśli włożysz w ziemię kij od miotły, to zakwitnie. No z tym tutaj nie wygramy, ale też nie mamy takich ambicji. Sprowadzamy kawę, między innymi z Peru, żeby ją pić i sprzedawać, ale te nasze kawowce to tylko tak dla samej radochy trzymamy. Te rośliny są naprawdę piękne i dają człowiekowi więcej niż biorą. Polecam zabrać się za własne domowe uprawy. To tyle na dzisiaj z mojej strony, a z waszej strony zostało jeszcze polubienie filmiku, komentowanie oraz subskrybowanie. Do następnego razu.
Zapraszamy w podróż do źródeł smaku.